Cześć wszystkim, dzień dobry.
Witamy się na kanale Posmakujmy.
Z tej strony Kasia.
I Patrycja. Dzisiaj zabieramy Was do trochę bardziej restauracyjnych klimatów niż kawiarnianych i bardziej w klimatach azjatyckich ze szczyptą Ameryki Łacińskiej, dlatego że wybierzemy się do miski.
Wybieramy się do Miski. Miski to jest restauracja, która ma swoje lokale także jeden w Kielcach i jeszcze jeden w Krakowie na Kazimierzu. My dziś wybieramy się na ulicę Lea i posmakujemy sobie troszkę właśnie misek z różnych stron świata z przewagą kuchni azjatyckiej.
Więc chodźcie z nami, sprawdźmy, jak to smakuje i czy nam smakuje i ile to wszystko kosztuje.
Chodźcie z nami, zostańcie jeszcze chwilę.
No i co? Widzieliście zaproszenie restauracji, która podaje pokebole, ramen. Trochę pojadłyśmy i przygotowałyśmy dla Was krótkie sprawozdanie <laughs> z tego wyjścia. Co zamówiłyśmy?
Zamówiłyśmy tak naprawdę dwa dania w miskach. <laughs> Tym razem skusiłam się na bardziej wersję zupy, czyli ramen.
A ja wybrałam poke bowl Peruvian Mayo.
Dokładnie tak, słuchajcie. No i właśnie. I co tam było i jak nam smakowało?
Już miałyśmy pewne doświadczenia zarówno z ramenem, jak i z poke bowl, więc wiedziałyśmy, czego mniej więcej możemy się spodziewać, więc to nie była jakaś taka totalna tajemnica i zaskoczenie dla nas. I tak, jeżeli chodzi o poke bowl, który zamówiłam, jak już powiedziałam, to był Peruvian Mayo z sosem chipotle, przygotowany na ryżu do sushi z dodatkiem ogórka, papryki. Wzięłam sobie z dodatkiem seitanu. To jest opcja, która jest dodatkowo płatna. Była jeszcze sałata, sezam, no i tak to wszystko było podane w miseczce, jak sama nazwa lokalu wskazuje. Wzięłam małą porcję, też muszę zaznaczyć.
No ja właśnie też wzięłam małą porcję, tym razem, tak jak wspomniałam, ramen i co tam było? No to tradycyjnie tak naprawdę na mleczku kokosowym, do tego nudle. Były jeszcze takie, słuchajcie, nitki chili. Ja wzięłam wersję zamiast boczku z tofu. No i oczywiście boczniaki, było też tam troszeczkę szczypiorku, ale chyba tyle, jeśli chodzi o dodatki, no i dużo nudli.
I jak smakowało? To jak już może ja zaczęłam od tej mojej miski, to też Wam powiem, jak mi moja miseczka smakowała.
Kontynuuj.
I to jest bardzo ciekawe, bo jeżeli chodzi o rozczłonkowanie tej mojej miski na poszczególne składniki, to było wszystko bardzo w porządku, bo ryż był dobrze ugotowany, nie był rozgotowany, nie był też zbyt twardy. To tutaj jest ok. Jeżeli chodzi o ogórek, papryka, to też były warzywa, które były na świeżo pokrojone, przynajmniej tak smakowały, były fajne, chrupkiące, takie soczyste. Kukurydza, która miała być grillowana, rzeczywiście taka była. Jeżeli chodzi o sos chipotle mayo, był ostry.
Ale jeżeli chodzi o takie połączenie tego wszystkiego, to jakoś spodziewałam się czegoś innego. To chyba nie było danie, które najbardziej mi smakowało z tego wszystkiego, co jadłyśmy. I ten poke bowl, który też jadłam kiedyś w innym lokalu, bardziej przypadł mi do gustu niż ten, który dzisiaj próbowałam. I mam takie troszeczkę taki niedosyt. Brakuje mi tego smaku może, tego takiego dobrej kompozycji. No jakby rozczłonkować to wszystko, to było ok, ale tak w kupie
Średnio.
średnio. No.
No i właśnie ja też spróbowałam trochę, Patty, od ciebie przecież twojej właśnie miseczki. I powiem wam, że no miałam podobne wrażenie jak Patty. No jak sobie przypomnę, jak próbowałyśmy pierwsze nasze kęsy, nawet poke bowl w innej restauracji w takim klimacie bardziej hawajskim. Obejrzyjcie, jest to w jednym z naszych odcinków wcześniej. To tam gdzieś tam się takie pierwsze te smaki były takie takie były. Tu spróbowaliśmy i pierwsza akcja taka
No.
No więc wiecie, <laughs> myślę, że te dźwięki <laughs> i mimika już oddają trochę właśnie nasze wrażenia z tych miseczek, przynajmniej na razie z tej właśnie, o której Patty opowiada. Mnie również tam czegoś po prostu brakowało. Mam wrażenie, że to było takie jakieś randomowe połączenie smaków. Nie wiem, chociaż tak naprawdę one się powinny ze sobą współgrać, te smaki. Jakby nie wiem, co tam nie zagrało, ale to nie było to.
Tak, i muszę tutaj jeszcze, bo zapomniałam, jako właśnie ten dodatek białkowy, tak to też jest gdzieś opisane, wzięłam sobie seitan, więc w sumie ta moja miska była wegetariańską.
Tak, tak.
No i ten seitan. I ja wiem, że on jest taki z natury lekko gumowy, trochę twardy, ale ten był jakiś taki nadwyraz. Jak już dolałam trochę sosu sojowego, to bardziej to nabrało takiego wyraźnego smaku i bardziej mi odpowiadało, więc takie...
Tak. Ale a propos tego, że nie wiemy, co nas czeka, muszę, słuchajcie, tutaj pozdrawiam jednego z naszych subskrybentów. Poświęcimy się dla dobra nauki. <laughs> Dobrze, słuchajcie, no to jeśli chodzi o ramen. Ramen, no rozczarowanie, tak mogę nazwać i tak mogę powiedzieć. Jest mi bardzo przykro, ale powiem to, bo nie, to było dla mnie po prostu na tyle nie do końca smaczne, że nie skończyłam tej porcji miski i nie mogłam jej dojeść po prostu.
Ale wiecie co? To się nie zdarza często, bo tak naprawdę jeżeli czegoś nie kończymy, to nie kończymy tego w lokalu, bo na przykład już nie możemy i po prostu dojadamy to później w domu na spokojnie.
Nie. No.
A to chyba była pierwsza taka sytuacja, kiedy coś nie znikło z naszego talerza tylko dlatego, że...
Pierwsza. Tak. Nie smakowało i słuchajcie, już powiem więcej. No, mianowicie tak, ja kiedyś też próbowałam już ramen. Jeśli dobrze pamiętam, to było właśnie jedzenie jakieś na dowóz. I owszem, ja wiem, że miso jest tutaj ważnym składnikiem i tak samo mleczko kokosowe. No tam po prostu ten smak fajnie się całościowo komponował. To była pikantna zupka, też były nudle, też było miso, ale miałam wrażenie, że wszystko było fajnie odpowiednio wyważone. Tu czułam miso z dodatkiem miso i przywalone tofu.
Przywędzony. No niestety, tak to czułam, więc kompletnie, wiecie, no nie dałam rady po prostu tego zjeść. To, co myślę, że trzeba wspomnieć, to te osobno te składniki, myślę, że są bardzo dobre i są naprawdę dobrej jakości. Zresztą o jakości swoich produktów też zapewniają nas tutaj właściciele restauracji na swojej stronie, ale w praktyce, słuchajcie, tak, tam były boczniaki, tak, w tym ramenie i to jest fajne, bo to były naprawdę kawały boczniaków. To nie było dużo, na bogato i one były dobre.
Dużo ich było.
Tak samo to tofu, wielki kawał tofu.
Ogromny. Ja na początku myślałam, że to jest ten boczek taki, który bardzo często znajduje się w ramenie, ale potem sobie skojarzyłam, że nie, no przecież Kasia wzięła sobie tak, wegetariańskie z tofu i ogromny był ten kawał.
Tak. Wzięłam wege, tak. Ogromny. Tak samo, słuchajcie, nudli było sporo, tak samo te nitki chili fajnie wyglądały i naprawdę też tego było sporo, więc te wszystkie składniki, ich nie było mało. I one moim zdaniem, każdy z osobna był naprawdę dobrej jakości. Ale jak to było wszystko razem połączone, nie wiem, czy to chodzi o to, że przesadzili z miso, czy coś innego, no nie mogłam tego zjeść, no nie dałam rady.
Ja też zwróciłam uwagę na to, że ten bulion był bardzo, bardzo tłusty, przynajmniej według mnie.
Smutne. Masz rację, tak, tak. No ja tak może aż tyle nie skupiłam się na tej odczuciu takiego tłustego bulionu, ale ty, Patty, wspomniałaś, że nawet aż czułaś po prostu ten smak.
I myślę, że gdybym ja miała ten ramen, to byłby główny taki argument przeważający za tym, że właśnie mi nie smakuje ta ilość tego tłuszczu.
Okej.
I ja też nie lubię rosołu, właśnie z uwagi na to, że rosół to jest zupa z tłuszczem. <laughs>
Okej, a ja właśnie rosół lubię i może dlatego mi to nie przeszkadzało, bo ja rosół jak najbardziej lubię bardzo i tylko też musi być dobrze zrobiony i przyprawiony. Właśnie to o to chodzi. Nie przedobrzyć, ani nie może być za mało w rosole, bo wtedy jak jest za mało, to jest taka tłusta woda i to wszystko, a jak jest za dużo, no to mi się wydaje, tak tu mieliśmy ten element. Mi się wydaje, że to było przedobrzone. Ja mam poczucie, że to było za dużo jakiejś przyprawy i mam poczucie, że właśnie tego miso. No po prostu mi nie podeszło, nie smakowało. No nie mój smak, zupełnie nie mój smak.
Ja tutaj jeszcze tylko dam taką rzutkę pozytywności. Zamówiłam sobie zieloną herbatę senchę, która była de facto bardzo dobra. Nie była taka bardzo, wiecie, taka mocna, gorzka. Ten smak był super wyważony. W ogóle też fajnie była podana, bo to była taka sypana herbata właśnie zawinięta w woreczek, więc naprawdę była smaczna.
No, tak.
Więc zieloną herbatkę polecam.
To prawda. To prawda, wyglądało to naprawdę bardzo ładnie i pachniało ładnie, więc podpisuję się pod tym też, co Patty mówi. No szkoda, że ta zupka na moją ocenę może wpływać to, że nie jestem wielką fanką kuchni azjatyckiej. Tu się zgadzam, ale porównując ten ramen z innym, który jadłam w przeszłości, no to ten nie trafił zupełnie do mnie.
No cóż, no tak też się zdarza, że nie zawsze wszystko nam smakuje i to jest nasza ocena naszego smaku, naszych kubków smakowych, czy coś nam podchodzi, czy nie.
Tak jest. Dokładnie. Pamiętajcie, to są nasze subiektywne wrażenia. No, jeśli wy byliście tam, odwiedziliście miski, a może odwiedziliście miski w Kielcach albo w Krakowie, ale na Kazimierzu, bo tam też mają swoje lokalizacje, to dajcie nam znać, Jak wasze wrażenia? I co jedliście i czy wam smakowało? Co polecacie? No dobrze, ale jakby o tym miejscu nie powiedziałyśmy jeszcze o samym wystroju. Miejsce jest, słuchajcie, dosyć nieduże, natomiast znajduje się tam bardzo fajna taka ściana, zielona ściana z roślinkami. One nie są prawdziwe, ale bardzo ładnie to wygląda i pośrodku jest lustro razem z nazwą restauracji. Myślę, że bardzo fajny tak to klimat. Stoliki niedużo, ale też takie drewniane, z metalowymi elementami, akcentami, też trochę czerni, trochę drewna. I to jest jakby okej. I myślę, że bardzo fajne, proste, ale chyba stwierdziliśmy z Patty, że trochę tam za dużo obsługi wokół.
<laughs> Tak.
<laughs>
Znaczy, wiecie, to też zależy, co lubicie.
Tak.
Jeżeli lubicie być właśnie tak otoczeni ludźmi, no to pewnie wam nie będzie to przeszkadzało. Co też jest ciekawe, na zewnątrz tego lokalu są stoliki, przy których oczywiście można usiąść.
Tak.
To chyba jeszcze tak nam się nie zdarzyło i naprawdę bardzo dużo jest tych stolików na zewnątrz.
Tak, tak, tak.
Są parasolki, są stoliki.
Jest gdzie siąść.
Jeżeli tylko pogoda dopisuje, to ja myślę, że to na zewnątrz jest dużo przyjemniejszą wersją, przynajmniej według mnie.
Mhm. Myślę, że tak, no ale fajnie, bo miejsca tam nie brakuje pod tym względem. No zimą pewnie będzie troszkę mniej miejsca, ale oni też chyba mają możliwość dostawy, dowozu.
To jest bardzo ciekawe, bo właśnie tak naprawdę kilka tych torebek, tych misek było przyrządzanych na wynos, więc myślę, że to miejsce cieszy się popularnością.
Tak. No właśnie i dlatego bardzo nas ciekawią też wasze opinie. Jeśli tam jeszcze nie byliście, a się wybierzecie, to też dajcie nam znać. Nie wiem, być może to jakoś nam nie podeszło. Po prostu.
Ciekawa sprawa. No ale cóż, bywa i tak.
No.
No właśnie troszkę tak mi się wydaje, że drogo, bo ta właśnie moja miska w wersji małej, podstawowej, czyli bez żadnego dodatku białkowego, kosztowała 26 zł. I to myślę, że byłaby naprawdę w porządku cena, gdyby właśnie tam jeszcze to białko było w tej cenie. Tak mi się wydaje. No bo dodatek białkowy i to może być seitan, może to być tofu, może to być jakaś wersja mięsna, kosztuje 3 zł, więc za tą małą porcję już płacimy 29 zł. I wydaje mi się, że to jest dość sporo.
No jest sporo. Ja myślę, że patrząc na to, no trudno jest mi przyznać taką notę, słuchajcie, teraz za ceny, mając na uwadze to, że po prostu też mi nie do końca smakowało, tak? Bo na pewno to też wpłynie po prostu na tą ocenę, no taka prawda. Ale postaram się być bardzo obiektywna. No jeżeli popatrzymy na... Zawsze mówimy, że bierzemy pod uwagę jakość, czy się najem, czy nie najem. Więc tak, porcja była wcale nie mała, na bogato składników, jakościowo dobre składniki. Więc tak naprawdę tutaj jakby się to broni, ale sam fakt, że nie było to do końca smaczne, przynajmniej w mojej opinii, no to muszę dosyć zjechać w dół.
Więc biorąc pod uwagę tutaj naszą subiektywną opinię, ocena dla miski to 3,9.
3,9, słuchajcie, i mam nadzieję, zupełnie szczerze, że po prostu źle trafiłyśmy z naszymi smakami, że źle trafiliśmy i akurat tak się złożyło, że ten ramen tylko taki nie do końca smaczny, a że inne po prostu miski, że inne dania są tam bardzo dobre. Także mam taką nadzieję i trzymam za to kciuki. No dajcie znać, Co wy o tym myślicie, jeśli odwiedziliście to miejsce.
A my co? A my chyba tyle. Pożegnamy się z Wami na dzisiaj.
Żegnamy się, zachęcamy do subskrypcji, kliknijcie w dzwoneczek, jeśli chcecie nas oglądać co tydzień regularnie, nie przegapić żadnego odcinka. No i poprosimy łapkę w górę, jeśli uważacie, że ta recenzja się przydała i ten odcinek Wam się podobał.
A tymczasem pa pa!